Dałem sobie cel, żeby musimy wywieźć z Polski przez te 3 miesiące do żniw 3-4 miliony ton zboża, bo to nam gwarantuje, że rolnicy będą mieli gdzie zładować zboże w nowej perspektywie, znaczy w nowym sezonie.
To są 4 miliony, a wiemy, że w magazynach naszych jest chyba około 20 milionów, z tego co wiem.
My wspomagamy Ukrainę, a oligarchowie na nas żerują. Rolnicy ponieśli ogromne straty, to jest w granicach od 30 do 50 miliardów. Ja się pytam, kto nam to zwróci. Także my stoimy na wałach, nigdzie nie wyjeżdżamy, załatwimy swoje sprawy, ustalimy, co można załatwić. Jeżeli będzie określone terminy, naprawdę jesteśmy cały czas gotowi. Nie odpuścimy.
Rano akurat dojechaliśmy do portu i w porcie minister przyjechał ze swoimi ludźmi. Tyle żeśmy dogadali, że no po prostu pan minister, jak przedstawiliśmy te swoje argumenty tego naszego portu w Świnoujściu i jeszcze tam się może utworzyć taki agroport Szczecin, są w stanie wyeksportować tego zboża, tak jak powiedziałem, około 300 tysięcy ton miesięcznie, czyli do żniw jesteśmy w stanie w Szczecinie wypchać około miliona. W całej Polsce, w wszystkich portach około 3 milionów. Ale to musi być wszystko na maksymalnych obrotach, dzień i noc, dzień i noc, żeby tyle wywieźć, no a wiemy, że rezerwy są dużo większe. Rezerwy, zapchane są magazyny dużo, dużo bardziej. Jeżeli nie będzie wjeżdżało, bo to nie może wjeżdżać. Nie może zostać u nas ani gram, bo co to nie będzie żadnej logiki, jeżeli będzie zboże wjeżdżało, będzie u nas wysypywane, no to nie ma to żadnej logiki, bo będzie wyrównanie, bo 300 tysięcy ton na przykład miesięcznie wjeżdża przez ukraińską, tyle wiemy, że wjeżdża tyle przez ukraińską granicę. Dlatego musimy doprowadzić do tego, żeby jak najwięcej upłynnić do żniw, no i zatrzymać to zboże z Ukrainy, aczkolwiek widzicie, że to jest bardzo ciężko.
Ogień mamy, wojnę mamy, mamy sprawę przepływu zboża, nie tylko zboża, bo zboże to jest taki symbol, ale przepływu produktów rolnych z Ukrainy. Jak wiecie, pierwszego dnia, kiedy zostałem nominowany, w nocy zadzwoniłem do Ministra rolnictwa Ukrainy, z nim się spotkałem i mam pewne ustalenia. Mam nadzieję, że nie odstąpię od tych ustaleń i jutro podpiszemy porozumienie. Jestem umówiony na to, że jutro podpiszemy porozumienie. Jeżeli nam się uda podpisać to porozumienie, to od jutra nie będzie wpływało zboże, które będzie rozładowywane w Polsce. To jest bardzo ważna rzecz. Zostanie nam jeszcze sprawa tranzytu, ale również tutaj mam pewne pomysły, nie będę wam dzisiaj o tym mówił, bo ja nie mam w zwyczaju składać obietnic, których nie mam pewności. Następną rzecz, jeżeli zablokujemy granicę na tyle, że nie będzie zboże wpływało i inne produkty, tutaj też musimy o tym mówić, o tych innych produktach, bo zleciłem również pierwszego dnia kontrolę.
Niekontrolowany napływ zboża spowodował, że rolnicy stracili ogromne pieniądze. Szacujemy, że ja w moim gospodarstwie to średnio jest o 3000 mniej wpływu na hektar. Jakby przeliczył to na hektary, które mamy w kraju 1 400 000, to jest prawie 30 miliardów. A uważamy, że te straty są o wiele, wiele większe. Dlatego jednym z postulatów, które będziemy bronić, jest tarcza antykryzysowa, czyli tarcza wojenna, żeby w końcu ktoś rolnikom zwrócił część chociaż tych poniesionych strat i uważam, że to jest jeden główny warunek. Co prawda sytuacja jest bardzo złożona. Słuchajcie Państwo, my dzisiaj walczymy o własne interesy, ale problem jest o wiele szerszy. Problem globalny i o tym musicie pamiętać i o tym musimy pamiętać, kto rządzi. Rządzą korporacje i te korporacje również rządzą w Unii Europejskiej eurokraci, którzy narzucają nam rozwiązania. My po prostu stajemy się niewolnikami własnej pracy. Cały czas to się nam narzuca. Jeżeli my sobie z tym poradzimy, to znowu mamy problemy, tak jak w przypadku Zielonego Ładu. I dlatego jest naszym postulatem, żeby ten Zielony Ład został wstrzymany. Jeżeli rzeczywiście chcą go wprowadzić, to żebyśmy nie zgłaszali swoich dopłat w postaci ekoschematu, bo proszę Państwa, może być tak, że jeżeli na dany ekoschemat będzie bardzo dużo, dużo rolników złoży, niestety pieniądze są kopertowe i wyjdzie nam po 20-30 zł, a nie i generalnie będziemy mieli mniejsze dopłaty. Dlatego też postulujemy, żeby dzisiaj zrezygnować z tych ekoschematów, te pieniądze podzielić na hektary i praktycznie tak jak w ubiegłych latach, żeby płatność składała się z podstawowej i zazielenienia i jeszcze NNW, czyli niekorzystne warunki. I uważam, że dzisiaj my nie jesteśmy do tego przygotowani. Są prowadzone różne, różne kursy, ośrodki doradztwa też są nieprzygotowane, tym bardziej Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji. Dopiero wychodzą rozporządzenia i tutaj musimy zobowiązać ministra dwie rzeczy. Tarcza antykryzysowa, zawieszenie ładu zielonego, bo z tym się wiążą ogromne konsekwencje dla nas.
Od jutra będą już wnioski przyjmowane przez ARiMR, te papierowe wnioski na pomoc z tych 600 milionów, które już wcześniej ogłosił premier Kowalczyk. To jest kolejny punkcik, to nie jest sprawa załatwiona. My to wiemy, ja to wiem, że to nie jest sprawa załatwiona, ale kolejny punkcik, który udaje nam się w jakiś sposób jak najszybciej zrealizować. Wiecie o tym, że RARS już ogłosił, że będzie zboże skupował. Także kolejny punkcik. Dzisiaj rozmowa w porcie, bardzo dobra rozmowa w porcie, która mnie osobiście bardzo dała dużą nadzieję, bo w porcie powiedziano, że w ciągu miesiąca mogą rozładować tutaj, w Świnoujściu i w Szczecinie 300 tysięcy ton. Jest to duża szansa. Jest to duża szansa, że sobie poradzimy, bo jeszcze są dwa porty kolejne, Gdańsk, Gdynia. Mamy jeszcze wywóz kołowy. Ja dałem sobie jeden cel, bardzo trudny. Niektórzy mówią, że zabójczy cel. Niektórzy mówią, że to jest jak saper, który idzie rozminować bombę. A może i tak jest. Dałem sobie cel, żeby musimy wywieźć z Polski przez te 3 miesiące do żniw 3-4 miliony ton zboża, bo to nam gwarantuje, że rolnicy będą mieli gdzie zładować zboże w nowej perspektywie, znaczy w nowym sezonie. To jest jakby ta rzecz, którą sobie dzisiaj postawiłem oprócz innych postulatów, czy problemów, które są.